Kolejna odsłona naszego protestu przeciwko niesprawiedliwości, opieszałości urzędników.
Zostaliśmy oszukani, no bo przez dziewięć lat składania wniosków, obiecywania, że dadzą nam wykupić te mieszkania, no to każdy sobie remontował.
Miasto chce nas wyprowadzić, a sprzedać budynek deweloperowi.
To nas naprawdę bulwersuje i stresuje. Nie, bo zaciąg.
Dasz radę podciągnąć jeszcze do góry ten baner? O, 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 właśnie.
Bo się nowa zagina nam. O, właśnie o to chodziło.
Może.
Wprowadzona ćwierć wieku temu ustawa o gospodarce nieruchomościami pozwoliła lokatorom mieszkań komunalnych ubiegać się o wykup za ułamek wartości wynajmowanych przez siebie lokali. Z takiego rozwiązania postanowili również skorzystać mieszkańcy kamienicy przy ulicy Nowej w Łodzi. W budynku mieszkają od kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu lat. Zanim jednak do swoich lokali się wprowadzili, musieli przeprowadzić w nich kapitalny remont, a nawet spłacić zadłużenie po poprzednich mieszkańcach.
Proszę sobie wyobrazić, że nie ma tych tynków, nie ma tego okna, które jest, tylko jest stare, połowa szyb była, połowa nie. Parapetów nie było, grzejników nie było, nic tu nie było, nie było podłóg. Jak się wchodziło, to deski pękały. Musiałem wszystko robić na własny koszt.
Dziury w ścianach, takie w kolorze. Jak się wchodziło, to tak jak do takiej, takiej nory.
Kanalizacja pozapychana, musiałem się dostać. cztery i pół metra tam w łazience kopaliśmy dół, żeby można założyć nową kanalizację, spływ, wszystko.
Jak długo Państwu zajęło, żeby doprowadzić to mieszkanie do takiego stanu używalności?
Dwa lata zanim się wprowadziliśmy.
No tak, żeby się wprowadzić.
Czyli to jest masa i serca, energii i pieniędzy.
Tak.
Tak, i pieniędzy.
Klatka nie była malowana chyba z piętnaście lat. Moje mieszkanie numer dziesięć. Kiedy wchodziliśmy tutaj czternaście lat temu oglądać to mieszkanie, nie było drzwi wejściowych, ściany od strony ulicy zagrzybione, z sufitów zwisała trzcina.
Ja tutaj widzę, że Pan zrobił nawet podwieszany sufit.
Tak. Sufity podwieszane są na dobrą sprawę w większości pomieszczeń ze względu na stan tych oryginalnych. W kuchni sufit chcieliśmy zostawić oryginalny, ale niestety po kilku latach wychodziły non-stop plamy. Wszystkie instalacje nowe, centralne ogrzewanie, piec dwufunkcyjny, trzeba było zainwestować. Piec jest podłączony do komina. Takie są przepisy, żeby spaliny mogły swobodnie się wydostawać.
To mieszkanie było całkowicie zniszczone. Nie było drzwi, nie było okna, były, szyby były powybijane.
Robiliśmy malowanie podłogi, ściągaliśmy instalację gazową, całkowicie instalację wodno-sanitarną, elektrykę. To był pierwszy remont w dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Ogrzewanie gazowe.
Ogrzewanie gazowe to był nakaz przez administrację nam dany, że musimy to wykonać. Wszystko, co tu jest zrobione, jest zrobione przez nas.
Mimo wszystko Państwo cały czas mieli świadomość, że to nie jest Państwa własnością.
Tak, tak.
Mhm.
Tak, ale już w dwa tysiące ósmym roku zanosiło się, że będzie można wykupić, więc dopiero w dwa tysiące trzynastym, ze względu na to, że no finansowo też trzeba było się podbudować, wystąpiliśmy, żeby nam pozwolono wykupić.
Po złożeniu przez lokatorów wniosków o wykup mieszkań miasto rozpoczęło inwentaryzację nieruchomości. Do przeprowadzenia prywatyzacji kamienicy niezbędne było zainteresowanie wykupem co najmniej połowy wynajmujących. Aby pomóc lokatorom tę większość uzyskać, urzędnicy dokonali nawet jej podziału. Miasto zawnioskowało również o opinię dotyczącą wytyczenia dodatkowego wjazdu na nieruchomość.
Wymierzali te mieszkania, wszystko robili. No pod tym względem kierownicy nawet z administracji tutaj się rozmawiało. Tak, dzielą podwórko, to wszystko idzie pod wykup, nie? Nawet administracja już nic nie robiła praktycznie, to tylko drobne rzeczy, jak już się wymusiło na nich, no bo miało to iść pod, pod nas po prostu, pod wspólnotę.